P R L, część piąta. Polski system oświaty oraz programy nauczania oparto na wzorcach radzieckich. Propagowano ideologię komunistyczną, a także szeroko informowano o Związku Radzieckim. Niektóre podręczniki szkolne, między innymi do historii, zostały przetłumaczone z języka rosyjskiego. Wprowadzono też obowiązkową naukę tego języka. Z bibliotek wycofywano książki wydane przed wojną i niszczono je. Ci wykładowcy, którzy nie chcieli włączać do nauki ideologii marksistowskiej, byli pozbawiani katedr i usuwani od działalności dydaktycznej. Obraz historii fałszowano. W kulturze okresu stalinizmu obowiązywała jedna doktryna i praktyka twórcza – realizm socjalistyczny. Muzyka, malarstwo, grafika, architektura, poezja, proza miały propagować kult pracy i wyższość kolektywizmu. Tworzone dzieła nazywano zaangażowanymi, pozostałe były zwalczane. Po wyborach z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku rozpoczęto przygotowania do wielkiej ofensywy ideologicznej w szkolnictwie. Założenia pracy dydaktyczno-wychowawczej w szkołach miały się opierać na marksistowsko-leninowskich podstawach. Szkoła miała wyrabiać przekonanie o wyższości socjalizmu, wiązać patriotyzm z internacjonalizmem oraz zaznajamiać ze Związkiem Radzieckim jako głównym partnerem i sojusznikiem Polski Ludowej. Stopniowo usuwano religię z nauczania szkolnego. Wiele instytucji oświatowych uległo likwidacji lub zostało poddanych kontroli państwa. W latach sześćdziesiątych wydatnie wzrosły nakłady państwa na oświatę. Pod hasłem Tysiąclecia Państwa Polskiego powstało blisko tysiąc dwieście szkół, tak zwanych tysiąclatek. Socjalistyczną treść nowej architektury rozumiano przede wszystkim jako potrzebę zapewnienia powszechnie dostępnych higienicznych warunków zamieszkania. Interpretacja narodowej formy pozostawiała znacznie więcej wątpliwości. Ostatecznie postanowiono oprzeć się wzorem architektury radzieckiej na historycznych zasadach kompozycji oraz elementach dekoracyjnych. Historyzujące formy narodowe miały nawiązywać głównie do renesansu. Już w okresie P R L-u krytykowano monotonię, przesadny monumentalizm i nieekonomiczność rozwiązań. Twórcy pracujący dla systemu byli hołubieni przez komunistyczną propagandę.